Jestem wyostrzona, a nie będą mi się odbijały te okna w okularach. Takie życie ślepaka Majka.
On the warm sand we are walking.
Cześć, siemanko, witam was we vlogu. Dość często zadajecie mi pytanie na Asku czy na innych tych wszystkich portalach, jaka jestem przed, a poza kamerą. I tak sobie teraz myślę, jak sobie tak uświadomiłam i wszystko ułożyłam w głowie, to stwierdzam, że poza kamerą chyba występuje taka gorsza część mnie. Po pierwsze, ja bardzo często bluźnię. Na filmikach przede wszystkim staram się nie bluźnić, po pierwsze dlatego, bo ogląda mnie rodzina, a po drugie dlatego, bo po prostu nie chcę wywrzeć na was takiego wrażenia od razu, że jak bluźnię, to jestem z jakiejś patologii społecznej czy Bóg wie czego. Niestety na żywo bluźnię bardzo często. Czasami zdarza mi się nawet stosować wulgaryzm zamiast przecinka. Co jest najgorsze chyba w tym wszystkim, to to, że mi bluźnierstwo nie przeszkadza. To znaczy sprawia mi pewną przyjemność bluźnienie, ponieważ kiedy ja jestem wściekła, jestem na coś po prostu wkurzona do granic możliwości i kiedy się czymś emocjonuję, to wolę powiedzieć kur... niż po prostu zamieniać to innymi słowami, które nie wyrażą moich emocji w tym momencie. Ja wiem, że to nie jest ładnie i że większość mężczyzn po prostu nie lubi dziewczyny, która idzie ulicą i bluzga na wszystko po prostu, co popadnie. Ale ja niestety jestem taką osobą i lubię bluźnić. Moja rodzina o tym też wie, że ja bluźnię, bo często to się zdarza, że mi się wymsknie w rozmowie. Moi znajomi też wiedzą, że bluźnię, nawet często mnie przedrzeźniają, jak właśnie mówię coś tak dość szybko i tak po prostu leci, nie wiem, 6 wulgaryzmów na minutę. To jest po prostu czasami śmieszne. Ja wiem, że to nie jest ładnie, nieraz próbowałam przestać, ale no niestety nie potrafię. Więc jeżeli zobaczycie osobę, która podobną do mnie, która bluźni na przystanku i podejdzie do niej jakaś starsza babcia ze swoim stałym tekstem pod tytułem taka ładna dziewczyna, a tak brzydko mówi, to na pewno będę ja. Drugą rzeczą jest to, i ta rzecz chyba nie dotyczy tylko mnie, ale większości vlogerów, no chyba że ktoś potrafi się dobrze wysłowić. Mam problem ze składaniem zdań. Czasami faktycznie nie mówię tych końcówek, nie mówię poprawnie, ja powinnam zdecydowanie iść do logopedy, to ja to wiem, bo nie mówię wyraźnie, przez to, że ja mówię szybko, to czasami mówię, zjadam jakieś końcówki albo mi się miesza, po prostu język mi się plącze. I zresztą widzicie sami, że jest dużo cięć w moich filmikach, więc ja muszę to wszystko redukować i poprawiać po prostu. Moi przyjaciele, znajomi mówią, że na filmikach występuje znaczna część mnie. I to jest prawda, ponieważ ja zdecydowanie nagrywam filmiki wtedy, kiedy jestem wściekła, kiedy chcę się czymś podzielić, kiedy po prostu się czymś emocjonuję. I ja kiedy o czymś mówię, to zazwyczaj właśnie tak jest, że ja się emocjonuję, dużo gestykuluję, jestem taka emocjonalna, la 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 la. I też zauważyłam, że wam się to strasznie podoba. Natomiast ja mam też drugą stronę, czyli kiedy ja mam zły humor, kiedy jest mi smutno, przykro, to ja naprawdę tak zamykam się w sobie i uwierzcie mi lub nie, ale Mimo że nie wyglądam, bo podobnież po mnie nie widać, ja naprawdę jestem bardzo wrażliwą osobą. Powiedziałabym, że nawet bardziej niż wszyscy, ponieważ ja się naprawdę przejmuję głupotami. Kiedy ktoś mi coś powie i tak dalej, to po prostu potem to przeżywam. To jest zupełnie co innego niż na YouTubie, tak? Bo jak jakiś debil mi wejdzie na konto i mi napisze jesteś brzydka, to raczej zrozumiałe jest to, że się nie popłaczę. Jeżeli powie mi też to osoba w normalnym życiu, która mnie nie interesuje, z którą nie utrzymuję kontaktów, też będę mieć to w dupie. Natomiast jeżeli powie mi to osoba taka, którą rozmawiam na co dzień, to jednak byłoby mi przykro. Jestem niestety wrażliwą osobą, no i tak już mam po prostu. Kolejną rzeczą chyba, którą też warto o mnie wiedzieć, jest to, że ja się bardzo przywiązuję do ludzi. Czyli jeśli zacznę z kimś regularnie spędzać czas, to ja się zacznę od razu przyzwyczajać i po prostu potem zazwyczaj okazuje się tak, że ja jestem taka naiwna, a potem osoba ci mówi, dobra, weź się goń, a ja po prostu dalej tęsknię i po prostu jest mi przykro, bo naprawdę się szybko przywiązuję do ludzi, do przyjaciół i po prostu potem trudno mi jest powiedzieć po prostu tak cześć, tak? Strasznie lubię robić głupie miny i kogoś naśladować, w sensie takim, jak jakiś nauczyciel ma zdenerwuje, to lubię go potem naśladować, a bardzo lubię robić głupie miny i o tym wie zdecydowana część moich znajomych. <laughs> Z tego głównie słynę. I lubię się wygłupiać, no taka już jestem po prostu, no taki ze mnie człowiek po prostu. Nie wiem, są takie fazy, że po prostu podchodzę do moich znajomych, przykładam im spluwę do skroni i mówię dawaj pieniądze, tak, bo taki mam po prostu nastrój, no. I bardzo często lubię głupie miny, no tak, taka już jestem. Już widzę odzew publiczności po tym filmiku. Jesteś powalona, znikaj z YouTube'a, Boże, zabij to zanim złoży jaja. Nic nie poradzę, taka już jestem. Jeśli wam się nie podoba, to tu gdzieś z boku będzie na karcie taki iksik i wystarczy go po prostu kliknąć i wyjść. To tyle, skończyłam. Mam nadzieję, że nie zrazicie się do mojej osoby, że dalej będziecie mnie lubili taką, jaką jestem, bo w sumie na tym to mniej więcej polega. Zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, wszystkie te portale społecznościowe i mam nadzieję, że widzimy się niedługo. Cześć!